Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Witam Cię bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko. To jest podcast Słowo Miłości na Dziś, a ja nazywam się Anna Antoniak i możesz moich podcastów słuchać codziennie na kanale Inny Wymiar Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów, albo Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Wczoraj rozmawialiśmy na temat strachu i na temat tego, żeby um, nie pozwól, żeby wkradł się strach. Dzisiaj porozmawiamy na temat tego, żeby nie pozwól, żeby wkradł się e, żal. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli się wkradnie, to jest dupa bita. <laughs> A tak poważnie, jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to <laughs> musisz wiedzieć, że ja jestem e, konkretna, śmieszna, czasami dosadna, czasami mówię to delik- delikatnie, różne moje podcasty i tak dalej, a czasami walnę nagle, po prostu wiesz, jest, jest, działamy, robimy, o, pał. <laughs> Taka jestem i taka jestem z natury. Czasami jestem taka wyciszona bardziej, jeżeli jestem skupiona albo coś się dzieje w moim życiu, a czasami jestem bardzo energetyczna, energiczna, spontaniczna, wesoła i walnięta. Także przyznaję się do tego, nawet nagrałam o tym podcast, że jestem walnięta i tak jest. Dobrze, ale porozmawiajmy na temat tego żalu. Dlatego, że jest promocja, nadal trwa i e, zachęcam Cię do zakupienia książki, do przeczytania jej, ponieważ ona ogromnie, ogromnie dużo da mm, Tobie opcji, ponieważ pamiętajcie, że ja piszę książki e, rozwojowe, e, rozwojowo-duchowe, inspirujące, które są konkretne, dosadne i które często jakby te rzeczy, które w książkach moich przeczytasz, na przykład tych teraz właśnie, które są w promocji, jak uleczyć zranioną duszę, jak uleczyć zranione serce, linka macie pod spodem, nawet jeżeli słuchacie tego później, ileś miesięcy albo lat później, to na pewno macie i na stronie ludzie sukcesu kropka com. Są to książki, które otwierają klapki na oczach i odtykają zatyczki w uszach, ponieważ ja mówię o rzeczach, które nie są bardzo często mówione w świecie. Nikt nam o tym nie mówi, nikt nas o tym nie uczy i ja nawet sama w książkach rozwojowych tego nie przeczytałam, tylko doszłam do pewnych wniosków, uczyłam się o tym albo doświadczyłam tego ja, moi klienci albo moi znajomi i ja to wszystko opisuję, kondensuję i po prostu daję to do Was. Jeżeli pozwolisz na to, żeby wkradł się strach do Twojego życia, on zacznie paraliżować ciebie i nie będziesz szedł naprzód. Jeżeli z-, pozwolisz na to, żeby mm, żal, niewybaczenie wkradło się do twojego serca, uwaga, to będzie początek a, zgorzknienia w tobie. Nie pozwól na to. Dlaczego? Dlatego, że zobacz, jest taki piękny fragment w Biblii, który mówi: odrobina zakwasu zakwasza całe ciasto. Odrobina żalu zaczyna rozsiewać się po twoim sercu i zaczyna robić tam spustoszenie. On mi to zrobił. Ojej, ja mu tego nigdy nie wybaczę. Trzymasz tą urazę. Memłasz ją. Zaczyna ona się rozsiewać. To jest tak jak rak. Pff, tak? Rozsiewa się po całym twoim organizmie. Nie, nie masz, potem zaczynasz nie mieć kontroli nad tym, dlatego że zaczyna tworzyć się zgorzknienie i człowiek staje się, wiecie, taki, mm, taki przygaszony, smutny, yy, często niemiły potem, yy, taki czasami buńczuczny. Yy, czasami w innych wypadkach rodzi się to, że człowiek jest yy, bardzo agresywny na przykład do, w stosunku do innych osób, dlatego że on ma niewybaczenie i kiedy tylko, uwaga, nachodzi jakaś myśl związana z tą osobą albo z tą sytuacją i tą osobą, która się wydarzyła i wkradło się ten żal, że on tak mi zrobił albo ona mi tak zrobiła, to stajemy się agresywni i ludzie stają się agresywni. E, krzyczą na przykład, tak, albo mówią dosadnie, tłamszą ludzi innych, dlatego że w ich sercu jest żal, jest niewybaczenie. A to przekłada się na to, że uwaga, nie może być tam miłości. Jak możesz prawdziwie kochać i jak możesz prawdziwie życzyć komuś dobrze, jeżeli ty trzymasz urazy w sobie? Bóg powiedział do nas, wybaczajcie, tak jak ja wam wybaczyłem. Tak? Wybaczajcie, tak jak Ojciec wybaczył wam wasze grzechy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, uwaga, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Jak ma Ojciec, Bóg, On wybaczyć Tobie, jeżeli Ty sam nie chcesz wybaczyć innym i pielęgnujesz w sobie żal? Moi drodzy, to jest bardzo, ale to bardzo istotne, żeby od razu, tak jak ostatnio mówiłam, przyjść z tym do Boga, po prostu powiedzieć w myślach, nie w myślach, w myślach nigdy nie będzie to dobre, dlatego że szatan ma dostęp do twoich myśli i może coś ci zaraz podpowiedzieć. Dlatego przychodzisz, mówisz na głos, rozmawiasz i mówisz: Boże, zabierz ze mnie ten żal, ja chcę wybaczyć, naucz mi wybaczenia. W mojej książce Jak uleczyć zranione serce przeczytacie kilka rozdziałów na temat wybaczenia, bo to jest bardzo, ale to bardzo istotne. I jeżeli pielęgnujesz sobie żal i niewybaczenie, zobaczysz przykłady, co się dzieje z człowiekiem, kiedy, kiedy pielęgnuje w sobie właśnie ten żal i niewybaczenie, co się dzieje w ciele nawet i w duszy tego człowieka i w sercu. Uwaga, a co się dzieje, kiedy człowiek zwraca się do Boga z tym, że on nawet sobie nie umie poradzić z tym niewybaczeniem, ale prosi go o to i jak pięknie Bóg zmienia życie takich ludzi, jak pięknie odbudowuje relacje, jak pięknie odbudowuje miłość tej osoby do innych osób, jak scala małżeństwa, jak uwalnia od wszelkich innych rzeczy. I aż mi ciarki teraz przychodzą, bo to jest cudowne, naprawdę. Koniecznie przeczytajcie tą książkę Jak uleczyć zranione serce. Kupcie sobie ją. A jak przeczytacie, to e, pozaznaczajcie sobie tam to, co jest i wracajcie do niej. I każda osoba też, która zakupi teraz w, w czasie promocji i, i przed, przed sprzedaży do trzeciego października, otrzyma również trzydziestominutowe nagranie lustro i tam mówię o wybaczeniu i uwalnianiu i to jest mega, mega ważne ćwiczenie, które należy sobie zrobić. A, i przychodź do Boga, nie bój się, nie lękaj się. O. A po drugie, łap się na tym, że zaczynasz mieć złe emocje, złe uczucia w swoim sercu. Jak przyjdziesz do Niego i powiesz, żeby Ci pomógł, żeby zabrał z Ciebie to, to On to na pewno zrobi. I ja Was zachęcam do tego, żebyście łapali się na tych myślach i żebyście nie pozwolili, żeby emocje i Wasze myśli te złe kierowały waszym, waszym życiem i, i waszymi dążeniami do pewnych rzeczy. Bo musi, musimy się nauczyć okiełznać nasze emocje i nasze uczucia, bo jeżeli tego nie zrobisz, to one całe życie będą tobą kierowały. I zobaczcie, jacy ludzie niektórzy są tacy bardzo mocno, wiecie, o, tu fajnie, o, super, a za chwilę, więc jakby Bóg jest stały i dla Niego, Jego tak jest tak, Jego nie jest nie, a my dzisiaj tak, jutro nie, o, super, dzisiaj jest fajnie, i jutro już nie jest fajnie. Z wiarą, uwaga, z wiarą, wczoraj był podcast na temat strachu, z wiarą wierzysz, że On to z ciebie zabierze, z wiarą oddajesz Mu to pod Jego stopy, z wiarą jedziesz do przodu i wierzysz, że możesz to zrobić, ponieważ zostałeś stworzony do pięknych rzeczy. I jeżeli nawet ktoś cię zranił, uwaga, poproś o to, żeby ktoś ci po-, żeby Bóg ci pomógł, nauczył i nauczył cię wybaczać. I żeby wierzyć, że mimo tego, że cię dzisiaj boli, że jest źle, tam przeczyta, przeczytacie w książce też przepiękną historię, zabierze to z was i pokaże i da wam coś pięknego, co jest dla was przyszykowane, mimo tego, że ktoś was zranił. Ściskam ciebie, ściskam was. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej.